Do wygrania macie dzisiaj tego skina, jeżeli chcesz go wygrać, oczywiście zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i napisz komentarz, o której godzinie oglądasz ten film. Siemaneczki, ziomeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście mister Chudy. Na starcie odcinka przypominam wam, że z kodem Chudy macie dziesięć procent bonusu wpłaty i darmową skrzyneczkę na start, jeżeli osobą pełnoletnią jesteś. Dla osób pełnoletnich jeszcze giveaway
Wymień swoje skiny na PirateSwap. Odbierz darmowe dziesięć dolarów przy pierwszych wymianach i trzydziestopięcioprocentowy bonus do wpłaty z kodem chudy.
na takiego pięknego Uspa Kill Confirm czy Ursusa Crimson Web za tysiąc czterysta złotych. Minimalne wpłaty, jakie musi dokonać z moim kodem, macie tu wszystko wyświetlone. I im większa wpłata, tym większą macie szansę na zgarnięcie jednego z tych pięknych trzech skinów. Jak jeszcze jeden skin zejdzie, yy, to będą następne skiny do giveawaya dodane. trzy tysiące dwieście złotych dzisiaj mamy. Tutaj halloweenowe skrzyneczki mamy. Za ile ona jedna kosztuje? dwieście osiemdziesiąt złotych. Jestem w ogóle trochę chory, więc yy, tutaj zobaczymy, jak tam z moim głosem będzie później podczas nagrywania tego mm, odcinka. A W P fajną mamy, ona fajnie wygląda, ona pewnie droga jest. sto pięćdziesiąt złotych A W P kosztuje. Ona fajna jest, fajnie ona wygląda. Więc nie wiem, dlaczego ona jest y, taka tutaj tania. A W P Asimo w dobrym stanie, mam nadzieję, że nie jest w dobrym stanie, bo jest obdrapana lekko chyba. No czterysta dwa, czterysta dwanaście złotych. tysiąc pięćset złotych nam zostało. To ostatni raz otworzymy sobie skrzyneczkę i zobaczymy, co tutaj nam z niej poleci. A W P Wildfire może nie, ale Atomic M K, mam nadzieję, że jakaś droga. Ale kałach za sześćset złotych nam poleciał. Kałach za sześćset złotych nam poleciał. Dobra, dwa tysiące złotych mamy, no lekka strata tutaj, lekka tutaj strata. Voodoo Case, mam nadzieję, że dobrze to czytam, tą nazwę. Mam nadzieję, że wszystko dobrze tutaj mm, przeczytałem. Akacz Neon Rider może nam uratuje ten drop tutaj. Yy, I uratował nam ten Akacz tutaj yy, ten drop, żeby był proficik. No tutaj raczej Galir nam tego nie uratuje, ale tu w ogóle fajne skiny są do zdobycia z tej skrzyneczki. No tutaj na razie jeden profit na trzy skrzynki. Tak samo jak tam. Ostatnią skrzynkę tam otwieram, no i no i tutaj no co, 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 to, co to ma być? Co to ma być? siedemset złotych. siedemset złotych yy, przez dwanaście tutaj otwarć. Ostatnia skrzyneczka nam tutaj została, ją otworzymy sobie chyba na busie, dwieście pięćdziesiąt złotych wydajemy na takie trzy otwarcia. Yy, i co nam tutaj poleci? Jakiś S G Pulse. No to raczej nie będzie zysk, to raczej nie będzie zysk pięćdziesiąt złotych. Dobra, sprzedaję to od razu. Sprzedaję to od razu. Yy, Okej. W dobrym stanie ta Hyperbisia to może nam to uratuje. Yy, sto złotych. Ile w ogóle kosztuje Hyperbisia w Factory New? No, czterysta złotych. To by nam uratowało, jakby była w Factory New. Lekki, lekki plusik by tutaj wtedy był. No ale nic nam tutaj nie chce polecieć. Nic nam tutaj nie chce polecieć. Ostatni raz otwieram tą skrzynkę. Ostatni raz otwieram tą skrzynkę i M P siedem Fate. Może, no nie, no to nie będzie drogie. No pięćdziesiąt złotych, no dobra. Na battle przejdziemy. tysiąc, y, tysiąc sześćset złotych tutaj. No i te skrzyneczki eventowe sobie pododajemy chyba do tej batli. Mam ją, ale tam ją nam na, na busie dodamy. Trzy takie skrzyneczki. Mm, Voodoo Case'ik też może na buście. Takie trzy też.
Yy, I gdzie jest ta ostatnia skrzyneczka? Dobra, mamy taką battle tutaj zrobioną. Dołączamy sobie na prawą tutaj stronę, bo została dodana taka opcja w ogóle na y, C S G O Skinsa tutaj, że możecie sobie wybrać teraz, na której stronie chcecie być. Mm, myślę, że fajny, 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 fajny update'ik, fajny update'ik. Pierwsza skrzyneczka poleciała na standardowym trybie, no i zapowiada się fajnie, naprawdę osiemdziesiąt cztery złote taka jedna skrzynka, a nam lecą skiny za dziewięć złotych i za szesnaście złotych. Więc naprawdę dzięki C S G O Skins za dobry drop. Dzięki za dobry drop. Ale dobra, wyszliśmy na prowadzenie. Wyszliśmy na prowadzenie, teraz droższa skrzyneczka Golden Coil za siedemset złotych. Okej. Okej, okej. Tutaj jeszcze Famasik za siedemdziesiąt pięć, ale to nie są najdroższe skrzyneczki jeszcze. To nie są najdroższe skrzyneczki. Hyperbistia spada nam obu. Y, jemu w lepszym stanie troszeczkę. I teraz najdroższe skrzyneczki Pumpkin Case. Pumpkin tutaj case'ik i ostatnia skrzyneczka. Mam nadzieję, że to wygramy. Nie poleci mu nic za pięćset złotych. Akacz Asimov nam jeszcze leci w dobrym stanie. Mm, w takim średnim stanie, yy, ale tysiąc dziewięćset złotych mamy. Ile zrobi-, za ile wydaliśmy battle? tysiąc czterysta, okej. Skopiujemy tą bitwę sobie tutaj. Jeszcze raz tą bitwę zrobimy. Wszystko na buście będzie. Wszystko tutaj na buście i tym razem zrobiłbym trzech graczy. Nie, dwóch graczy i teraz na lewą stronę. Dwóch graczy i na lewą stronę dwa tysiące złotych i osiemdziesiąt osiem groszy. Taka batelka tutaj. Bot Michael nam się wylosował i pierwsza skrzyneczka poszła właśnie w tym momencie. Mm. Okej. Ej, dobry drop, dobry drop jak na początek. sto pięćdziesiąt złotych tu nam e, obu dropi prawie, że. I za trzysta złotych C Z K. Ej, okej, tu może być dobry profit, tu może być dobry zysk. Tutaj czuję, że będzie dobry zysk z tej batli. Jak wszystko dobrze pójdzie z planem. Jak wszystko dobrze pójdzie z planem, to naprawdę dużo pieniędzy wyciągniemy z tej batli, tylko że no troszeczkę pieniędzy musimy podciągnąć. Jeszcze trzy skrzyneczki do końca. Jeszcze trzy skrzyneczki do końca i dwie najdroższe teraz. Dwie najdroższe teraz za pięćset złotych. Mam nadzieję, że ten Doppler Ruby mi poleci. To będę się cieszył. Akacz Asimov w dobrym stanie. No w średnim stanie, dwieście dwadzieścia złotych. I ostatnia tutaj skrzyneczka, M-eczka na razie. Czy ta M K jest droga? Jest droga. Okej, jeszcze mu kałach spadł. Ja myślałem, że to przegrałem w ogóle. dwa tysiące pięćset złotych. Okej. Okej, okej. Dobra, usunę te skrzyneczki. Pierwsze dwie. E, pierwsze trzy. I mogę dodać tego pumpkina jeszcze jednego. Mogę dodać tego pumpkina jeszcze jednego. Dobra, zrobimy taką battle na underdogu tym razem i na lewą stronę tak samo. E, stronę losowy bot. Bot Isamu underdog. Okej, bot Isamu się wylosował. Bot Isamu się wylosował, więc tutaj bot Isamu lubi sobie tutaj dropnąć jakiegoś dobrego skina. Lubi sobie tutaj e, coś tutaj mocnego dropnąć. No, no nam leci Good Knife. Ale jemu leci A W P za, za czterysta złotych, więc tu jeszcze nie ma, nie ma żadnej tutaj, nie, nie ma co płakać, nie ma co płakać, bo właśnie zaraz wracamy, patrzcie, drugi raz mu A W P poleciała. I jeszcze Akacz mu poleciał, też mam nadzieję, że jakiś drogi. Nam Digielek za sześćset złotych poleciał, co?
Co? Ej, dobra. Ej, dobra, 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 dobra. Ostatnie dwie skrzyneczki. Teraz, żeby mu coś dobrego poleciało, no nam leci Akacz Asimov. Co się stało? Czemu na Underdogu Botisamu z nami wygrał? Czemu Botisamu na Underdogu z nami wygrał?